Narodowe Centrum Polskiej Piosenki przedstawia Planeta Muzyka. Odcinek czwarty. Musimy spróbować. W poprzednim odcinku profesor Taktus ogłasza coroczny konkurs arcytalentów. Nagrodą ma być przejażdżka niespodzianka. Dzieci podchodzą do egzaminu. Zostają przydzieleni do odpowiednich sekcji muzycznych. Dobrze się bawią w akademii. Zośka jednak uważa, że tracą czas. Powinni zrobić wszystko, żeby wrócić do domu. Tymczasem nasi bohaterowie zebrali się nocą w ogrodzie Akademii Arcymistrzowskiej w Adagio.
Cicho, ktoś nas usłyszy.
Nie tak głośno.
Dokąd prowadzi to wyjście?
To ogród.
A, ale czego my właściwie szukamy?
Na przykład statku kosmicznego, który zniknął z lotniska?
No ale chyba nie sądzisz, że jest tutaj.
Po prostu łączę fakty. Profesor Taktus znał nasze imiona, zanim zdążyliśmy mu się przedstawić. Skąd?
No.
Dyrektor Mol powitała nas tak, jakby na nas czekała. Dlaczego?
A, mówiłam?
Słuchajcie, nie znaleźliśmy się tutaj przypadkiem. Zośka miała rację. To pułapka. A jeśli Taktus nas zwabił do swojego statku, to może go gdzieś tu trzyma.
Słyszycie? Co to za muzyka?
Czekajcie. Wejdę na drzewo i się rozejrzę.
Uważaj, uważaj!
A! Miałeś rację, Bartek, tam jest statek.
Nasz statek?
Cicho, Zośka. No przecież mówię, cicho, Zośka, bo zalarmujesz strażników.
Jakich strażników?
Statku strzegą strażnicy, to oni grają na tych bębnach. Chodźmy stąd, zanim nas zobaczą. Arno, co ty tu robisz?
O to samo mógłbym was zapytać.
Powiedzmy, że y, zwiedzamy akademię.
Znaleźliśmy statek.
Zośka!
Spokojnie, jestem po waszej stronie.
No to powiedz nam, co wiesz. Zostaliśmy specjalnie zwabieni do tego statku, prawda? Kim w ogóle jest ten cały Taktus? I jak możemy uruchomić statek, żeby wrócić na ziemię?
Nie możemy rozmawiać tutaj, bo ktoś nas usłyszy. Chodźmy do pokoju. Pora, żebyście poznali historię planety Muzyka. Profesor Taktus jest astronautą. Trafił na planetę razem z innymi astronautami jakieś kilkaset lat temu i ją zasiedlił.
Kilkaset? To ile on ma lat?
Tutaj czas płynie inaczej.
To jakieś bzdury. W jednym filmie było, że w rakiecie człowiek żył pięćdziesiąt lat, a na Ziemi upłynęło trzysta pięćdziesiąt, więc...
Ale nie jesteśmy w rakiecie. To chyba bardziej skomplikowane.
Aha.
Chodzi o atmosferę planety. Wilgotność powietrza, temperaturę i tak dalej.
Mhm. Mhm.
Tutaj ludzie po prostu się nie starzeją tak szybko. W każdym razie Taktus kochał muzykę. Postanowił stworzyć tutaj cywilizację muzyczną.
Ale dlaczego nas porwał?
Cóż, słyszałem plotki, że nie tylko was. Podobno co kilkadziesiąt lat wyrusza statkiem na Ziemię i przywozi kogoś. Chodzi mu pewnie o powiększenie populacji planety.
Cóż, słyszałam takie historie, że ktoś widział U F O. Zawsze myślałam, że to jakieś głupie historyjki, ale teraz wydaje mi się, że może to nie było żadne U F O, tylko statek Taktusa. Myślisz, że mamy szansę, żeby ten statek uruchomić?
Podobno tylko Taktus potrafi to zrobić. Poza tym, jak widzieliście, statek jest strzeżony. Zdaje się, że jedyną waszą szansą jest konkurs.
Konkurs? Jaki konkurs?
A konkurs! Faktycznie! Taktus ogłosił na apelu jakiś konkurs talentów. Mm, co miało być nagrodą?
Czekaj, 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 czekaj. Było coś takiego. A, a!
No?
Mm, że też ja mam taką krótką pamięć.
Przejażdżka niespodzianka.
Tak, że też wcześniej się nie domyśliliśmy. To na pewno przejażdżka statkiem kosmicznym, prawda?
Owszem, w zeszłym roku wygrali bliźniacy i, i rzeczywiście ich tym statkiem przewiózł.
Pojechali na Ziemię?
Nie, to była krótka przejażdżka. Obejrzeli sobie planetę, księżyce i tak dalej.
Ale mimo wszystko to jakaś szansa.
Nasza jedyna szansa.
Następnego dnia poranek w holu Akademii Arcymistrzowskiej w Adagio. Muzyka jest wszędzie, muzyka
Muzyka jest zawsze, jest w głowach i w sercach wieczorem. Dobra, pełne skupienie. Musimy wyczuć moment i zgłosić się do konkursu.
No, wspaniale. <laughs> A zanim ruszycie na wasze zajęcia, dwa ogłoszenia. Po pierwsze, przypominam, że już jutro odbędzie się nasz coroczny arcykonkurs. A po drugie, dziś koncert gwiazd, czyli zespołu Rytm. Zespół został laureatem konkursu arcytalentów pięć lat temu i od tego czasu robi prawdziwą karierę. Może to was zachęci do udziału. Nadmienię, że listę zamykam dziś po kolacji.
Panie profesorze, my się chcemy zgłosić.
Hmm. Ale jako pojedynczy wykonawcy, czy jako zespół?
Yy, e, proszę dać nam chwilę.
Poczekajcie, powiedzcie, że... Dobra, słuchajcie, najlepiej chyba będzie to... Ale jak go nazwać, jak go...
Dobra.
Powiedz coś.
<clears throat> Zespół Ziemianie.
Co to za nazwa?
Masz lepszą?
Ziemianie, dobrze. Zanotowany.
Popołudnie, sala koncertowa Akademii Arcymistrzowskiej. Ale super! Oni są mega! Chcę iść za kulisy, idziecie ze mną?
Dobra.
Yy, bardzo, bardzo nam się podobało. Też bym chciał grać w takim zespole.
A co stoi na przeszkodzie, żeby go założyć?
Właściwie to już założyliśmy zespół.
Tak, nazywa się Ziemianie.
Ziemianie. Jesteście z ziemi? <laughs> O rany. Moja ciocia też jest z ziemi. Mówiła, że tam muzyką żyje się bardzo ciężko.
Ciocia? Z ziemi? Ale nigdy nie chciała tam wrócić?
Na początku chciała, ale potem jej przeszło.
A podobno wy pięć lat temu wygraliście konkurs arcytalentów.
Tak, udało się.
No dobra, i co zrobić, żeby go wygrać?
No cóż, na pewno liczy się oryginalność. No i po prostu trzeba być najlepszym. Decyduje publiczność, więc nie ma ściemy ani możliwości przekupstwa. Niestety zasmucę was. Z tego co wiem, ziemianinowi nigdy nie udało się wygrać konkursu.
No to świetnie.
Wieczór, dormitorium, pokój chłopaków. Uważam, że nazwa naszego zespołu jest beznadziejna.
No to świetnie, że sypaliście pomysłami z Zośką, jak trzeba było ją podać Taktusowi.
Dobra, już wyluzuj, nie mam pretensji przecież. Ale gdybym stworzył swój zespół, nazwałbym go Czarna Śmierć albo... Arno, jesteś w łazience? Zamawiam po nim.
Nic nie zamawiasz. Wyskakuj z tej piżamy, idziemy do dziewczyn. Musimy się naradzić.
Ale teraz?
Weź się ogarnij. Przecież jutro konkurs. Mamy niewiele czasu.
I tak nie mamy żadnych szans. Słyszałeś, że żaden ziemianin nigdy nie wygrał konkursu?
Spróbować zawsze warto. Nie chcesz wrócić do domu?
Chcę, ale tak naprawdę... Tymczasem w dormitorium dziewczyn.
Musimy z nią porozmawiać.
Ale z kim?
Z Cecylią. Wiesz, że ona uczy mnie komponowania? Na zajęciach wpadłam na pomysł, żeby stworzyć utwór odzwierciedlający harmonię wszechświata. No wiesz, zgodny z teorią Fibonacciego.
A, super, to nam bardzo pomoże.
To byłoby dość oryginalne, ale dopiero zaczęłam, a my mamy mało czasu.
I co?
No może Cecylia mogłaby nam jakoś pomóc. Trzeba z nią porozmawiać.
No, okej. Chyba jest już za późno na taką rozmowę.
Za późno to będzie niedługo, jak nasza szansa powrotu na ziemię przepadnie. Chodź, idziemy po chłopaków. O, to wy! Właśnie po was szłyśmy.
A my po was.
Musimy porozmawiać z dyrektor Moll. Będziemy potrzebować jej pomocy.
Przed gabinetem dyrektor Mol.
Mówiłem, żeby zaczekać do rana.
Dobra. To jest jej gabinet. Ale ci. Ktoś tam jest.
Chyba nie będziemy podsłuchiwać.
Ależ oczywiście, że będziemy.
To nie jest do końca w porządku.
Zgadzam się. Nie powinno się nikogo podsłuchiwać.
A chcecie się dowiedzieć, o co w tym wszystkim chodzi?
Cicho, Zośka! No tak, ale...
Chcecie wrócić do domu?
Ale...
Kamil, chodź, ktoś tu musi mieć głowę na karku.
No, widzisz, jak sobie świetnie radzą? Ja to mam zawsze oko.
Znasz moje stanowisko w tej sprawie. Nie powinieneś więzić dzieci.
Zaraz więzić, przecież jest im tu dobrze. Założę się, że wielu ziemian podziękowałoby za szansę mieszkania na planecie muzyka.
Ale powinni mieć wybór.
Ty go nie miałaś. I co, taka jesteś nieszczęśliwa?
Nie mówmy o mnie. Mówmy o dzieciach. A skoro nie chcesz zmienić zdania, przepraszam, ale mam jeszcze sporo pracy.
Myślałem... Kiedyś mnie lubiłaś, Cecylio.
To źle myślałeś? To było kiedyś. Teraz wszystkie emocje wróciły. Żegnam, Teodorze.
Spadamy stąd, bo nas zobaczy.
Z tej rozmowy wynika, że Cecylia jest ziemianką.
To prawda. Już wcześniej to podejrzewałam. Na przykład powiedziała, że ich fortepiany nie są gorsze niż te na ziemi. To dla nas dobra wiadomość. Powinna być po naszej stronie.
Poszedł już?
Tak, czysto. Idziemy.
Teodorze, daj mi już spokój.
Przepraszam, to, to my.
O, a co wy tu robicie?
Przyszliśmy do pani, bo...
Potrzebujemy pomocy.
Tak, zgłosiliśmy się do konkursu.
I musimy go wygrać.
Ale...
No, kto jak kto, ale pani powinna zrozumieć, że chcemy wracać na ziemię, prawda?
Ale skąd?
Ściany mają uszy.
Musi nam pani pomóc. I to teraz. Jutro już nie będzie na to czasu.
Pomóc? Ale jak?
Bez pani pomocy nie dokończę utworu, który dziś zaczęłam. Musimy dodać fortepian, gitarę, perkusję i śpiew. No i będzie potrzebna próba. Pani pracownia jest wyciszona?
Tak. Poza tym Teodor codziennie bierze środki na sen. Na pewno nas nie usłyszy. Bierzmy się do roboty.
To nasza jedyna szansa.
Może to szansa i dla mnie. Zapraszam was do mojej pracowni.
Słuchowisko zrealizowane przez Narodowe Centrum Polskiej Piosenki. Tekst Joanna Jagiełło. Reżyseria Anna Wieczorek. Muzyka Robert Cichy. Wystąpili Karolina Gorzkowska, Aleksandra Mikołajczyk, Łukasz Bugowski, Jakub Kowalczyk.